Ktoś kiedyś powiedział, że konferencjer jest jak biustonosz, niepotrzebny, a jednak trzyma całość. Ja postaram się dzisiaj być za ten niewątpliwie miły element garderoby damskiej i jak najlepiej poprowadzić dla Państwa i spiąć w całość dzisiejszą imprezę, ale na początek, abyśmy mogli rozpocząć to dzisiejsze święto, poproszę o uroczyste rozpoczęcie powagą swojego urzędu pana burmistrza Grzegorza Czajkę oraz przewodniczącego Rady Miejskiej Jana Srogę oraz radnych i zaproszonych gości. Zapraszam.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na szesnastych Dniach Nowego Brzeska. Dzisiejszy dzień jest dniem odpustu, a więc i pięknej zabawy corocznej. Szanowni Państwo, jak co roku przygotowaliśmy dla Państwa kilka niespodzianek, kilka pięknych rzeczy. Między innymi będzie grał zespół Baciary, przybliży nam folkowo taką rockową muzykę. Będą piękne piosenki i będą oczy zielone i, i, będą, i będą inne również piękne utwory. Także y, będzie tego dnia siedemnasta trzydzieści. Wszystkich Państwa na to bardzo serdecznie zapraszam. Jednocześnie y, proszę później i zapraszam na zabawę, która się tu odbędzie taneczną. I proszę również o piękną, ładną zabawę do samego końca, żeby, żeby było pięknie, żebyśmy mieli piękne wspomnienia. Szanowni Państwo, wobec powyższego wszystkiego, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia i powodzenia. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Witam Państwa również bardzo serdecznie. W imieniu Rady Miejskiej Nowe Brzesko oraz w imieniu własnym chciałem zainaugurować, rozpocząć dzisiejsze dni, szesnaste dni Nowego Brzeska. Witam bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców miasta i gminy Nowe Brzesko. Witam wszystkich gości, którzy przybyli z dalsza, z bliższa. Szczególnie pozdrawiam tych, którzy przybyli tutaj do swoich rodzin, którzy mają tutaj swoje korzenie i swoje pochodzenie. Zapraszam do naszego programu, jaki został przygotowany na miarę naszych możliwości. Tak jak tutaj mówił pan burmistrz, szczególnie zapraszamy na gwiazdę dzisiejszą, na występ zespołu Baciary. Myślę, że warto z tego skorzystać, bo można będzie odpocząć od dnia codziennego i, odpo- i no, po prostu odpocząć sobie.